No to cóż, e, zebraliśmy się tutaj, tak szczerze mówiąc, nieprzypadkowo.
Tak?
Tak.
Tak.
Bo y, trochę nam się nudzi w życiu i przyjaciele cię zgłosili do takiego projektu, gdzie chcielibyśmy... E,
Wyremontować twój dom. Naprawdę.
poważnie.
Daniel jest pomysłodawcą i my od jakiegoś czasu szukaliśmy jakichś naprawdę cudownych ludzi, którym byśmy mogli zrobić po prostu taki dobry uczynek.
Z cudownością to bym tak nie przesadzała.
Bo... Nie? A to jednak nie.
No to...
I masz wspaniałych przyjaciół, którzy cię zgłosili, ładnie opisali i...
Ja, Jezus Maria, jestem zaskoczona.
Co ty na to?
To co ja na to jak na lato, no.
Znaczy to jest trochę tak, jak chcemy zrobić trochę, założenie w teorii jest takie, jak pani Dorota Szelągowska wykonuje te remonty, ale lepiej, tak, z udziałem przyjaciół, bo przyjaciele zgłaszają i pomagają w tym wszystkim.
Czy coś, no nie? Ale lepiej. <laughs>
No i oczywiście bez jakichś takich e, wymyślonych scen, czy jakichś takich, że przychodzi ktoś i...
I z realnym terminem zrobienia remontu też, a nie, że dwa dni.
Tak, no, no nie w siedem dni.
Nie w pięć dni, nie.
My wam wszystko załatwimy.
Ale ja mam zwierzęta.
A jakie?
Kota i psa.
O, coś wymyślimy.
Damy radę jakieś, jak lokum zastępcze będziemy zapewniać.
Może ja bym pieskiem pomogła się zająć.
Nie, Sonia, nie, ona ma dwanaście lat, zwierzęta muszą iść z nami.
O Boziu. No to będą z wami, to załatwimy taki hotel, żeby można było ze zwierzętami.
Damy radę. Albo jakieś mieszkanko.
My, my znajdziemy takie miejsce, żeby dla was było komfortowo, żeby było blisko, żeby można było ze zwierzakami.
Na czas remontu nie da rady, żebyś y, zamieszkała, bo to będzie istna demolka, żeby jak najszybciej to zrobić, więc no nie.
Tak.
Tylko twoja zgoda jest.
Może być? Czy nie?
Tylko, tylko potrzebujemy
Czy chcesz się
Tylko też jest, to jest tak, że...
twojego.
zastanowić?
Słuchaj, ogólnie w zamyśle jest teraz tak, że jeśli się zgodzisz, powiesz magiczne słowo tak, to wtedy...
Ale to nie wychodzi za mąż.
Uklęknij, Daniel! Tego brakuje!
To jest bigamia.
No właśnie, ja mam już żonę.
To jest bigamia.
E, jeśli powiesz tak, no to wchodzimy, musielibyśmy wejść, e, zwymiarować to wszystko, żeby to w jakiś sposób zaprojektować. E, po, po, po będziemy musieli sobie dać jakieś miesiąc czasu z kawałkiem i dwie tygodnie byśmy potrzebowali na taką realizację.
Ja muszę się teraz zgodzić, tak? No ja bym się
Koniecznie.
Nie.
zgodziła.
Albo teraz, albo nigdy.
No ja bym się, a ty jak myślisz?
Ja bym się nie zgodziła.
My tą konspirację już trochę uprawiamy tutaj od kilku miesięcy.
Tylko ja żyję w niewiedzy.
Także to nie jest taki proces.
No, no nie no, ja myślę, że tak, no ja bym się zgodziła, no co ja mam do stracenia, nic.
Niestety.
Co może?
I...
W tej całej akcji będziemy też angażować wszelkich znajomych wspólnych.
Kogo jeszcze?
Wszystkich.
To znaczy nazwiska, proszę.
Wszystkich, bo jakby... No kto się zgłosi, nie wiem, będzie chciał wpaść Rafał skręcać meble, to wpadnie. Będzie chciał Robert przyjść robić demolkę, to też wpadnie.
Także ty będziesz w innym mieszkaniu, a my tam cztery tygodnie imprezy mamy.
Ogólnie zamyśla jest...
Ja tam przyjadę nadzorować.
Nie ma
To
No, nie możesz, to jest
opcji.
miało być między nami ta impreza.
taka opcja. A jak mama zareaguje?
Trudno mi powiedzieć, jak mama zareaguje. Moja mama, no raczej ona to... I ona by...
Brygida nie uwierzy.
Brygida nie uwierzy, ale Brygida chyba najbardziej przerazi, nie daj Boże, żeby Sonia nie miała być, nie? To zwierzęta nie wchodzą w
Nie, to ze zwierzętami, tak.
Czyli musicie być razem ze zwierzakami.
grę, zwierzęta muszą być, tak, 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 tak.
To nie jest problem w ogóle żaden, nie?
Damy radę.
Chociaż miałam nadzieję, że ja się zaopiekuję pieskiem.
Bo to, to, to jest...
Aj, no widzisz, i kotkiem.
Piesek jest wymagający.
Nie, kotkiem, nie?
Kotkiem też.
Piesek jest ze schroniska, więc każda rozłąka dla niego jest trudna, nie?
Tak.
No ale jestem w szoku, nie wiem, po prostu... A jak to przyszło? Jak? Bo to, to, to...
No to ten gamoń wymyślił.
Był taki ciemny wieczór. Sarna zadzwonił i mówi, jest sprawa.
Z nudów.
A potem się okazało, że my współpracujemy w ramach firmy. Ale tam firma nic z tym nie ma wspólnego.
Wy się znacie?
Tak się składa.
Tak się składa.
Mamy się służbowo.
Jezu, jaki świat jest mały.
No ale co, zgadzasz się czy nie? Bo tak nie, nie...
Nie, no ja się zgadzam, no ja się zgadzam, mówię.
Nie? A.
Ja nie, się zgadzam.
Dlaczego miałabym się nie zgodzić? Taka, taka, wiesz, za co ja bym miała?
Ja miałam wątpliwości, czy ty ten...
Za tą moją najniższą krajową wyremontować?
Nie, nie, to nie, tylko miałam wątpliwości, czy zgodzisz się na tą publikację taką, no ale ja wiem, że ty gwiazda jesteś, to <laughs> przy okazji promocja.
Dopiero będę. Bo ja chcę książkę napisać, dopiero będę
Dokładnie.
O!
gwiazdą.
O, ekstra. Teraz powiedzieć, co czujesz.
Jezu, nie mogę teraz powiedzieć, co czuję, bo dopiero muszę wejść w głęb, w głąb siebie i dopiero powiedzieć swoje wrażenia.
Czemu?
No teraz jestem przemiło zaskoczona i, i dajcie mi trochę, tak wiecie, no.
Dobra, dobra. To zadamy to pytanie tak za dwa tygodnie, jak do ciebie przyjedziemy, nie?
Ja jeszcze zdążę się wzruszyć. Tak, tak.
Dobra, mega się cieszymy.
Ja też się bardzo cieszę, bardzo wam
Tak, tak, tak.
Ekstra.
Córka miała mnie przywieźć, ale samochód się nie popsuł.
dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo.
Jezu, już nie mogę się doczekać, aż zaczniemy.
I nie mogła się do Wiednowski wyjechać. Mamo, ja nie zdążę.
Ja też.
Doszliśmy ostatnio do tego, że nigdy wam nie powiedzieliśmy, dlaczego akurat wybraliśmy panią Edytę i jej mamę. Daniel, dlaczego to zrobiliśmy?
Edytę wybraliśmy, dostaliśmy trochę zgłoszeń. Edyta w tym wypadła najlepiej, pod tym względem, że musieliśmy też wybrać kogoś z Gdańska, co ograniczało nam krąg. Edyta była zawsze zaangażowana w sprawy wolontaryjne. Tak się to mówi?
Mhm.
Wolontaryjne?
Chyba tak.
Dobra, to tak, wolontariat.
Wolontariat, po prostu.
Od, od zawsze działała, zawsze dawała z siebie sto procent i tak postanowiliśmy, żeby jej pomóc.
Tak. No właśnie, ja, ja tu tylko wtrącę, że właśnie ci przyjaciele tak przepięknie o niej napisali, nie?
Też
Że ona całe życie pomaga innym ludziom.
dokładnie. A druga sprawa jest taka, że też program polega na tym, że Przyjaciele zgłaszają, przyjaciele pomagają, więc też jest bardzo duża inicjatywa tutaj przyjaciół i, no i przyjaciele tak naprawdę inicjują, a my tak w sumie to moglibyśmy powiedzieć, że bardziej im pomagamy, żeby zrealizować ten całe przedsięwzięcie.
Kiedy ruszamy z remontem?
No myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch musimy jeszcze ogarnąć mieszkanko i jak tylko ogarniemy mieszkanie, już wszyscy są na stand-by'u i lecimy z tematem.
Jest. My słuchajcie, w robocie po robocie i tu jest Daniel ze mną, jak widać. Kto pamięta Daniela, ten pisze komentarz. No i słuchajcie, no nasz projekt charytatywny, w sumie Daniela projekt charytatywny, w którym ja go wspieram, w którym to Daniel będzie remontował charytatywnie, bezinteresownie, non-profit chatę bohaterce, bo my tak nazywamy.
Jako ekipa. Jako ekipa.
No, jako ekipa ze swoimi pracownikami, przyjaciółmi. No i właśnie remont miał się zacząć w połowie maja, ale mamy obsuwę. I on się zacznie, ja podejrzewam, że w połowie czerwca.
A ja myślę, że za półtora tygodnia zaczynamy.
Tak?
A co?
Okej. No i właśnie sprzątamy teraz chatę, którą przygotowujemy pod wynajem dla naszych bohaterek. To jest chata naszego kolegi, którego serdecznie pozdrawiamy. Szukaliśmy takiego miejsca, w którym...
Pozdro Michaś.
Słucham?
Pozdro Michaś. Bo to od, Mi- bo to od Michasia.
No pozdro Michaś. W którym one mogłyby zamieszkać i mamy przepiękną chatę w centrum Gdańska. No ale Michał nam mówi tak: ja wam udostępnię z przyjemnością, chcę brać w tym udział, chcę wam pomóc, ale tam długo nikt nie mieszkał i musicie sobie posprzątać. Więc jakby na luzie sobie sprzątamy. E, chociaż ja teraz więcej gadam. No i co, Daniel, chciałeś coś dodać może? Czy coś?
E, no przede wszystkim trochę sprostować, bo faktycznie organizujemy to jako ekipa. E, Ola też jest w tym projekcie, to nie jest tak, że ja organizuję. E, organizujemy to razem z przyjaciółmi, współpracownikami, przyjaciółmi Edyty, też naszej bohaterki.
Tak.
Myślę, że za półtora tygodnia ją tutaj e, przeprowadzimy. Półtora tygodnia to jest dobry termin, musimy też jej dać czas, żeby się e, przygotowała do tego. No i wpadamy, cztery, maksymalnie sześć tygodni przewidujemy na taki, e, na taki cykl. Musimy ruszyć trochę przyjaciół, odświeżyć, bo to się troszkę też przedłużyło. Ale myślę, że okres wakacyjny nam nie będzie, po, nie będzie nam e, pomagał, ale e, wyciągniemy z niego co najlepsze.
No to zawsze tak jest.
Bo to za niedługo już będzie, e, tak się wydaje, ale to zaraz zaczniemy i zaraz trzeba będzie kończyć. E, więc trzeba tylko przyspieszyć tempa.
Ej, Beka, bo my trochę już się znamy i różne rzeczy razem robiliśmy, stary, ale nie sprzątaliśmy jeszcze raz. No i oczywiście wszystkie prace odbywają się pod okiem pana kierownika, magister inżynier Lolesław.
Nie topesz.
A i on mówi, że jego ojciec jest netoperkiem.
No takie uszy ma, no jakby nie było, no, genów nie oszukasz.
Cześć wszystkim, przyjechaliśmy do Roberta Drankiewicza. E, prowadzi firmę Mucha nie siada, Mucha Design.
Panie siadam design.
Mucha nie siada, Mucha Design. E, pod projekt do Edyty przyszliśmy trochę zaangażować Roberta w tą jakże cudowną realizację. E, będziemy trochę przeglądać fantów, które możemy wykorzystać do Edyty. To teraz jesteśmy w muchowym biurze, ale mają piękne obrazy, którymi się prawdopodobnie chcą podzielić.
Czy tu widzisz jakieś muchy?
A może nie? Tak?
Możemy się podzielić.
Możemy, nie? Jest piękne biuro.
Możemy, zobaczymy to.
Dziewczyny działają.
Mamy dwie dziewczyny, które działają stacjonarnie, dwie, które aktualnie jeżdżą po budowach.
Tak jest. I nam pomagają też zorganizować rzeczy i będą pomagały wystylizować.
A my jedziemy też na budowę zobaczyć, jak idą postępy.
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 Dokładnie. A tutaj trochę gratów, które będziemy wykorzystywać z realizacji. Tak jest. I dalej dzieła sztuki. To są artyści dopiero.
E, tu są złote fragmenty.
Samo złoto. No i